Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Pytaliście mnie, czy zrobię filmik na temat porad, jak jeżeli kupujemy Simsona, na co zwrócić uwagę i jak dobrze kupić jakiś egzemplarz. Także tak, na początek na pewno przed kupnem musicie zastanowić się poważnie, czy kupujecie Simsona już takiego bardziej doinwestowanego, albo czy po prostu kupujecie takiego po prostu trupa, którego chcecie naprawić. Powiem wam, jakie są korzyści i jakie są takie wady też dosyć tych poszczególnych zakupów. Pamiętajcie, że jeżeli kupujecie Simsona odrestaurowanego i zrobionego na nowo, tak jakby po remoncie, to tak naprawdę nigdy dobrze nie wiecie, co zostało w nim wymienione. Na przykład silnik, tego nie sprawdzicie, po prostu nie macie jak tego sprawdzić. Chyba że po prostu ktoś ma rachunki na części, wtedy jest to w miarę wiarygodne. Także jeżeli zdecydujecie się na kupno jakiegoś już po remoncie Simsona, to polecam wam właśnie zwrócić uwagę na te rachunki, bo to jest ważna rzecz. Jak ktoś robi remont porządnie, to na ogół zostawia te rachunki, jeżeli robi to z myślą o sprzedaży. No i też musicie zwrócić uwagę na ludzi, którzy tak jakby żyją z oszustwa, nie? Czyli no, robią coś po najmniejszej linii oporu, kupują, załóżmy, Simsona za, nie wiem, 1200 zł, kupują kilka części i sprzedają go komuś zupełnie takiemu nieświadomemu za na przykład 1600 czy 1700, nie? A to kupują tylko kilka części, które tak naprawdę mają wpływ tylko na wygląd, a reszta, cały silnik jest na przykład zużyty, wszystkie łożyska już są, kwalifikują się do wymiany. Dobra, słuchajcie, teraz powiem wam takich kilka użytecznych porad, jak sprawdzić, czy Simson nie miał żadnego dzwona, takiego no bardziej poważnego, nie? No bo też, jeżeli to jest jakaś mała gleba, to wiadomo, ale jeżeli to jest jakiś grubszy dzwon, to już wtedy elementy ramy są poprzestawiane, to wtedy czymś takim nie polecam wam jeździć i kupować coś takiego. Słuchajcie, pierwsza sprawa to lusterka.
Bardzo często lusterka podczas wywrotki zostają obdarte. Są obdarte i oszczępione, bo po prostu kierownica układa się w taki sposób, że szorując po asfalcie zdziera się lusterko, nie? Także jeżeli byłyby na przykład takie szlify na lusterkach, to jest może być znak, że był jakiś dzwon, nie? Na przykład też pamiętajcie, że przy upadku, jeżeli też ktoś uderzy na przykład w krawężnik i po prostu odbije kierownicę, to w tym miejscu na baku, czyli tutaj, będą takie wgniotki, bo bardzo często po prostu przy upadku ograniczniki tutaj, w tym miejscu, czyli tu, gdzie mamy zatrzask zamka, zostają po prostu spiłowane i tutaj sama końcówka amortyzatora po prostu uderza w bak i mamy po prostu taki tutaj wgniecenie takie mamy duże dosyć. Także jeżeli coś takiego by było, to też można sądzić, że była jakaś poważniejsza gleba. Jeszcze jeżeli chodzi o glebę, to warto jest, jak będziecie jechać na Simsonie już, czyli go sprawdzać tak naprawdę, to warto jest, żeby ktoś stanął z tyłu za wami i sprawdził, czy linia opon, czy mamy tak zwaną śladowość opon, czyli jedno koło podąża za drugim, jadąc na wprost. To jest bardzo ważne, bo przy przestawieniu jakiejś ramy, gdzie rama jest, pamiętacie, elementem, który no, bardzo ciężko ukryć jakieś jej przestawienie. I jeżeli rama się przestawi, to nie będzie śladowości, czyli patrząc z tyłu, kiedy jedziemy na wprost, jedno koło nie będzie podążało za drugim. Słuchajcie, kolejna rzecz. Bardzo często przy glebie na Simsonie spadają w ogóle całe kierunki. Mocowania, jeżeli mocowania by się różniły, tutaj chodzi mi o te mocowania na kierunki, jeżeli one odbiegałyby od siebie, inna kolorystyka, a także klosz, jeżeli jest inny plastik niż inne, to od razu widać. To widać, że po prostu coś tam było, nie? No wiadomo, tam mogą się tłumaczyć, że coś tam się pękł czy coś takiego, ale inna kolorystyka, pamiętacie, zawsze to od razu widać, jak coś było grzebane.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o silnik, tak naprawdę dosyć ciężko jest sprawdzić, czy w silniku jest wszystko dobrze, ale dobra rzecz to jest, jeżeli już łożyska są na wymarciu, że tak powiem, to wydają one dosyć dziwny dźwięk podczas jazdy. Z silnika się wydobywa. Jest to tak jakby takie szuranie, pocieranie w silniku. Pamiętajcie, że w silniku nie powinno być słychać oprócz pracy tłoka nic innego, tylko jeżeli łożyska są po prostu jakieś już zużyte, to wtedy to będzie wszystko bardzo szumieć podczas jazdy i w czasie postoju też, kiedy będziecie dodawać na przykład obroty, to będzie po prostu taki dziwny dźwięk się wydobywał z silnika, którego nie powinno być, nie? Teraz słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o upadek na Simsonie, to bardzo często tłumik zostaje zerwany. Może nie zerwany, ale tłumik, jeżeli gdzieś się glebnie, to często podnóżek jest złamany i po prostu można też zahaczyć z samym tłumikiem. O krawężnik na przykład, jeżeli ktoś robi coś takiego. No i też na przykład jeżeli ktoś jeździ po mieście Simsonem, to też często jest taka sytuacja, że jest ten tłumik odarty. Dlaczego? Bo przyciskają się też w korkach, nie? Między autami, między krawężnikiem i te krawężniki czasami są takie wysokie i bardzo łatwo to uszkodzić, nie? Także na to bym wam zwrócić kazał uwagę. Jeżeli chodzi o lagi przednie, element zawieszenia, bardzo ważne, żeby były tutaj gumy. Te gumy mają za zadanie chronić same lagi, ale jeżeli tych gum nie ma, słuchajcie, tutaj możemy sprawdzić sobie tak naprawdę stan simmeringu, jaki jest tutaj. Jeżeli simmering jest wyszczępiony, jest tam piach w środku, no to bądźmy pewni, że nieunikniony będzie remont przedniego widelca. Co tak naprawdę, jeżeli kupujemy już egzemplarz taki droższy, to powinniśmy na to zwrócić uwagę, bo no mówię wam, musicie zastanowić się, czy chcecie mieć motor po prostu taki już gotowy, zrobiony przez kogoś. Oczywiście najlepiej kupić oryginał, nie? Ale no teraz z oryginałami jest bardzo ciężko. Mówię wam, także z oryginałami jest bardzo ciężko.
Ja próbuję kupić teraz MZ-kę ATZ 251 i naprawdę trafić na jakiś zadbany egzemplarz to jest dosyć trudno. Tak a propos, jakbyście mieli jakiś kontakt do kogoś, kto sprzedaje ATZ 251, to możecie napisać. Wiecie, najlepiej, żeby była jakaś no taka po prostu zgrabna, ładna. Może być też do remontu. Sam bym zrobił remont. Tylko ważne, żeby była prosta rama i papiery do niej. To jest bardzo ważne. Teraz słuchajcie jeszcze. Jeżeli chodzi o ramę, jeszcze taka uwaga. Jeżeli chodzi o jeszcze po takim upadku, co w Simsonem się może stać, to może wam dźwignia zmiany biegów i rozpierak mogą się połamać. I chodzi o to, że często przy takim uderzeniu następuje po prostu wycieka olej z miejsca, w którym jest dźwignia startera. I jeżeli były jakieś wycieki oleju, to może to być też przyczyna. Przyczyną może być też to, że było jakieś uderzenie mocne. Też czasami coś takiego występuje. Pamiętajcie, przy zakupie zawsze sprawdźcie tabliczkę znamionową, numer ramy. Numer ramy znajdziecie po drugiej stronie, gdzie jest tutaj główka ramy. To znajdziecie ją po lewej stronie, tak jak stojąc przed motocyklem, tutaj gdzieś na ramie. Jest on widoczny po prostu, bez ściągania nawet baku. Jeżeli coś było kombinowane z papierami, to bardzo, bardzo często po prostu ludzie nie przykładają wagi do kolorów lakieru dobranego na samej ramie i może on lekko odbiegać, może być matowy na przykład bardziej. To jest też znak, że coś mogły być przebijane numery. Słuchajcie, teraz jeżeli chodzi o elektrykę w Simsonie, to tak naprawdę ten Simson jest niezawodny pod tym względem. Nie jest coś takiego, że musimy tutaj patrzeć jakoś niesamowicie na elektrykę. Powiem wam, że lepiej jest kupować Simsony jednak z instalacją 12 V. Chodzi też głównie o to, że akumulator tak szybko nie pada. No i można coś się pobawić nawet z LEDami już przy 12 V, nie?
czy pod tuning, coś takiego, to radzę wam 12 V z takiej racji, że to jest bardziej już taka, napięcie jest już bardziej takie teraźniejsze, że tak powiem. O 6 V już jest, no już naprawdę to jest długa historia tego. Ale teraz widzicie, wszystkie nowe motocykle mają instalację 12 V. Jeżeli pamiętacie, musicie sobie rozgraniczyć, czy kupujecie właśnie motor do remontu. Jeżeli do remontu, to nie bierzcie po prostu pod uwagę licznika, nie? Nigdy przy zakupie się nie patrzy tam też na stan licznika, bo pamiętajcie, że w Simsonie jest bardzo łatwo oszukać licznik. Wystarczy podpiąć wiertarkę i pod linkę i włączyć lewe obroty i tak naprawdę w 5 minut mamy 3000 mniej, nie? Przebiegu, także na to nie należy patrzeć, bo no chyba, że kupujecie tak naprawdę od kogoś, kto ma motor już, no jest po prostu w rodzinie, tak jak u mnie na przykład on nowości i znana jest jego cała historia. No ale takich egzemplarzy już naprawdę dosyć mało można spotkać. Aha, w niedzielę myślę, że będzie filmik taki dotyczący docierania Simsona, też mnie o to prosiliście, także zrobię taki filmik. No, dzięki za wszystko i na razie.